It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow.
Kochani, mamy piąty dzień, 24 grudnia. Wstajemy zaraz po prezencie. Ja zapisywałam tutaj, ile razy się przebudziłam, tak. Przebudziłam się o 4:41, o 7:35, 7:45. Co ja tu napisałam? 17. O 17 się przebudziłam. Przebudziłam się z 5 razy. No i idziemy teraz zobaczyć prezent, obudzić mamy tutaj. Bo nie śpię od 7:40 gdzieś. Dawaj, otwieraj, no! Nie, dawaj!
O, ja mam czekoladę.
Hej kochani, już dostaliśmy prezent, mega fajny, już nie mogę się doczekać, jak wam pokażemy wszystko po świętach. Na spokojnie wszystko wam pokażemy. Ja dostałam z jedzenia, to pewnie już zniknie, jak dopiero to wstawiam, więc to już jakby pokażę wam. Dostałam darka słodyczy. Mega się cieszę, darki, pełno darków. Madzia też pokażę później, ale ona dostała to ode mnie i to dostała takie o. I w ogóle Milo i Mijek też dostali. Mijek dostał takie chipsy naturalne cykoria, gryzaczki. Dostał taką i kolbę. Gryzaczki, kolbę Mijek dostał jeszcze. A Milo dostał, Boże, Milo dostał takie jakby bluzę, nie wiem, ubranko. Pokażemy to później, bo już nie chcę tutaj go pokazywać, bo już ma to na sobie. No i przyszłam tutaj do was, Boże, jaki to bałagan teraz. Przyszłam tutaj do was, żeby wam pokazać jakby, w sensie otworzyć z wami ten kalendarz. Patrzcie, to jest jeden cały normalnie numerek. No ale dobra, otworzymy sobie to razem. Naprawdę mówię, serio, Mania mówiła, żebym nie patrzyła, bo tu jedna rzecz jest zapakowana, no teraz tylko powiedziałam, tak, że jedna jest zapakowana, tylko, a inne tam nie. No, a Mania mówiła, żebym schowała i nie patrzyła. No i tak naprawdę zrobiłam, nawet w ogóle nie patrzyłam, schowałam do szafy i nawet nie podglądywałam nic. I naprawdę, jak jestem taka, że wiecie, aż mi korci po prostu, to tutaj, wiecie, schowałam do szafy i nie patrzyłam nawet, więc mega fajnie. Teraz nie wiem w ogóle, co tutaj mam.
O, mam, moi drodzy, to zapakowane. Okej, takie coś, ja nie mam pojęcia, co to może być. Co to jest? Dobra, otwieramy może. Takie duże, co może. Okej. Robienie makaroników. To się nie spodziewałam. Uwaga. Żeby robić makaroniki. Żeby zrobić samemu makaroniki pistacjowe. Więc może na jakimś odcinku razem zrobimy, chociaż no nie wiem, ale może na jakimś odcinku i tylko dodawać jajko i mleko. Więc mega prosto też w przepisie. No to co, może w jakimś odcinku razem zrobimy makaroniki, dobra. Okej. Mam makaroniki. I teraz mamy jeszcze kolejną rzecz. Takie coś, co to jest? Ale ładno. Boże, z koloniami mi się teraz kojarzy. Patrzcie, taka świeczka. Świeczka z jamnikiem znów. Ale pięknie pachnie taką kawą, no. Mega ładnie. Oj, aż mi zszedł z tego zapakowania. Mamy kocyk taki biały, fajny. Ja właśnie chciałam kocyk biały, tak szczerze. O, takie właśnie laseczki, śnieżynki, ale fajnie. Dobra. Mamy kocyk, ale nie musi. Matko, dobra. No, Madzie wszystko wkładę. I dobra, ostatnia rzecz.
O, jak kocyk. Tak, trzeba ten.
<laughs> No. Dobra, mega mi się wszystko podoba. Dzięki mega za wszystkie prezenty, no. Daj Malu, tak, Maluś, patrzę, w bluzeczce. Taka zapinana.
Ale cieplutka jaka ona.
Zimna.
Pies number one.
Tak, Maluś.
To jest na rzepy.
Maluś. Milo, żyj.
Uwaga, moi drodzy, Boże, jakie światło, w ogóle śniegu nic nie ma, to jakaś masakra. Gdyby jeszcze był śnieg, to bym czuła ten vibe, no ale śniegu niestety nie ma. Ogólnie to już się wykąpałam, wziąłem sobie taki prysznic po prostu. Umyłam zęby i teraz chcę nałożyć maseczkę. I coś właśnie z tych, to dostałam w kalendarzu, to dostałam na urodziny, to dostałam od Mai i to dostałam od Mai. Więc teraz Madzia mi tak o jakby miesza, Boże, mi miesza i wezmę jedną i tą nałożę, bo ja nie mam pojęcia, jaką wziąć.
Dobra.
Dobra, weź pokaż do kamery. Kurde, dobra, 3, 4, to o wezmę.
Mamy.
Okej. Dobra, tak różowo. I to się cieszę.
Różowej piżamy idealnie.
No, dobra. To dzisiaj to obejrzymy od Mai. Uwaga, moi drodzy. Robimy test tego, co dostałam. Na święto mogę wam dać jedną podpowiedź, co dostałam. W sumie dwie. No, dobra, nieważne. Bo będziemy robić filmik taki jakby co dostałam na święto. Kurde, ja nie wiem, jak to otworzyć. Dobra, tak. Ja mega chciałam to od Bajomy, więc mega się cieszę, że to mam. Okej. Ale no nawilża, ale mega. No ale serio.
Jesteś nawilżona?
Mhm, mega. Ej, serio. Ja mam taki aż glow.
No wierzę ci.
No Madzia, serio mówię. Madzia mi kurde nie wierzy, ale serio, zobaczcie na ten glow.
To daj mi.
Kocham to już.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and Celebrations, people dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find that girl underneath the mistletoe. We'll kiss by candlelight. Room is swaying, records playing, all the old songs we love to hear. All I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year.
Hej kochani, witajcie już w nowym roku. Wiem, że dodaję to dosyć późno, dosyć. Dodaję już to w następnym roku, 2 stycznia mamy, a ja dopiero to dodaję. Chodzi. Wiem, że późno mega, ale no nie miałam totalnie czasu to nagrać, albo mi się chciało, albo po prostu nie miałam żadnego czasu, żeby to nagrać. Sorry. Wiem, że czekaliście na to bardzo długo, pewnie, ale spokojnie jest ten filmik. Jest, obiecałam i będzie. Już mam zmontowany, tylko to właśnie musiałam dograć i to muszę jakby domontować. Już mam nawet miniaturkę zrobioną, więc no. Więc zrobię sobie takie krótkie podsumowanie. Madzia może dojdzie w połowie. Lalka jej. Madzia może dojdzie w połowie czy coś, a ja zrobię podsumowanie takie samo. Więc na początku chcę Wam podziękować bardzo mocno za to, że byliście ze mną przez te święta, przez, wiecie, przez ten cały vlogmas. Już drugi rok z rzędu nagrywam te vlogmasy i naprawdę tych vlogmasów w ogóle w 2025 nie miało być. Mówiłam, że już nie będę się z tym męczyć i w ogóle, ale zrobiłam to, więc no mega się cieszę. Chociaż trochę dzięki temu poczułam święta. Tak średnio, ale chociaż fajnie się bawiłam i w ogóle i ja lubię ogólnie te vlogmasy, bo wtedy mogę sobie wracać i co robiłam w każde dni do 24 grudnia, więc ja lubię dlatego te vlogmasy, bo ja, jak wiecie, mówiłam to raz w filmiku, że ja nie robię, wiecie, żadnych tam przed vlogmasami jakieś tam filmiki czy coś. Na przykład pierwszy vlogmas nagrywam to, nie wiem, w listopadzie, nawet pod koniec listopada czy coś. Nie, ja nagrywałam to wszystko, jak był 2 grudnia, to nagrywałam to 2 grudnia. Dlatego też były takie opóźnienia, bo ja, wiecie, nie miałam aż takiego dużo czasu, ale chciałam też, żeby to było jakby Tak jak jest vlogmas, taki jakby był ten dzień. Chciałam to robić. No ale również dlatego były takie opóźnienia, bo po prostu, no serio, nie, miałam dużo czasem na głowie i w ogóle, no dlatego. No, ale dziękuję Wam, że byliście ze mną, mam już 65 subskrypcji. Oczywiście jeszcze proszę o subskrypcję dalej. I mam 65 już subskrypcji, jej! Mam nadzieję, że wiecie, do końca tego roku 100 subskrypcji, albo nawet może dzwoniłam, więc tam tylko szybko powiedziałam, że nie mogę gadać w ogóle. Tego roku, w tym roku mój cel to jest 100 obserwacji, albo nawet może 150, kto wie. Dobra, ja sobie ogólnie musiałam tutaj rozpisać wszystko, co chcę powiedzieć, bo w ogóle to jest planer z 2024 roku, ale trudno. Musiałam sobie rozpisać wszystko, co chcę powiedzieć, bo dosłownie ja bym znów gadała pół godziny jakieś bezsensowne rzeczy, a ja chcę tak właśnie fajnie wszystko powiedzieć. Dobra, co udało mi się zrobić na tych vlogmasach, więc ogólnie na vlogmasach dość sporo moim zdaniem zrobiliśmy. W tym roku dobrze ozdobiliśmy dom. Boże. Ozdobiliśmy bardzo dobrze dom w tym roku mega, bo na przykład w tamtym roku no mega mało zrobiliśmy, ja tam kupiłam jakiś domek, mydło i no wiecie, mega mało rzeczy, chociaż też miałam mniejszy budżet, więc to dlatego bardziej, wiecie, ja tak mówiłam ironią, że kupiłam to, że mydło kupiłam, a tutaj krasnale i w ogóle, no wiadomo, że no też kupiłam te krasnale i w ogóle, bo miałam większy po prostu budżet do kupienia tego, a tam to ja nie wiem, miałam z 70 zł i coś takiego, więc też nie ma co porównać, ja tak wiecie, też gadałam trochę z ironią, chociaż to prawda, chociaż mogłam pokupywać chociaż jedno krasnala, może w tej cenie chociaż jedno krasnala i nie wiem, może i nie wiem, ten domek mały czy coś. No a ja kupiłam, no widzicie co, no ale też nie było co porównywać. Dobra. Więc ozdobiłam bardzo dobrze dom, wiecie, tu mam jakiegoś krasnala, tu kolejnego krasnala, bo dostałam na święta, ale to wiecie, następny odcinek będzie, ale dobra, to zaraz. Tutaj mam świeczkę, chociaż ją dostałam na Mikołajki kasowe. Tam mamy na klatce, koło drzwi mamy jakiegoś krasnala, w pokoju mamy dużo krasnali w ogóle, więc w tym roku mega ozdobiłam dom, więc to się mega cieszę. Byłam na jarmarku, co prawda w tamtym roku też byłam w Gdańsku, w sensie w tamtym to już był 2025, ale dobra, w tamtym roku, wiecie, na tak 2024 byłam też na jarmarku, a tutaj byłam w moim mieście, byłam, więcej rzeczy potestowałam i w ogóle. Byłam na paznokciach u Mai, w ogóle miałam paznokcie przedłużane, chyba pierwszy raz przedłużane chyba miałam. W sensie to one były na tipsach takich jakby, nie wiem, Takich jakby tipsach. Ja nie wiem, jak to się dosłownie nazywa, chyba na takich żelowych tipsach, coś takiego. Miałam mega fajny czas w szkole i w ogóle. Co widzieliście na filmikach, było mega śmiesznie. Bardzo mi się podobał w sumie grudzień, chociaż no nie czułam mega tej magii świąt w ogóle, chociaż szkoda. I śniegu nie było, było może przez tam 3 dni, chociaż on już tam, wiecie, było mało go. Tak mówiłam na początku vlogmasów, pierwszy vlogmas, że jest, mamy śnieg na te święta, a po prostu były maks 5 dni chyba i już koniec. No i teraz napadał mega dużo śniegu mamy w ogóle. Mogę wam nawet pokazać szybko, chociaż nie wiem, kurde, to mi się weźmie. Czekajcie. Patrzcie. Mamy mega dużo śniegu, chociaż nie widzieliście dobra, to bo ja nie mogłam to utrzymać, bo to jest mega ciężkie. Ten mój cały, kurde. Jeszcze połamałam jakieś coś, dobra. Zaraz to wezmę. Naprawię to później. Dobra. I byłam na basenie. Co jeszcze zrobiłam? Robiłam pierniki, obieraliśmy choinkę, może nie w tym roku też nie ubieraliśmy w pokoju. Ale no cóż, był w salonie tak. No i moi drodzy, dostałam szóstkę z historii, kartkówka, 0 błędów, czego się w ogóle nie spodziewałam. Ja nawet piątki się nie spodziewałam, moi drodzy. Ja jak brałam, że kartkówka z historii, ja mówię piątka. Fajnie by było dostać piątkę. I dostałam szóstkę, 0 błędów. 0 błędów, no. A takie małe podsumowanie wam zrobiłam, co robiłam. Czasem były te nudne dni, czasem był vlog tytuł Nudny dzień ze mną. Ale to takie, wiecie, ja też lubię takie mega luźne vlogi, wiecie, trochę gadania z wami. Ja nie wiem, czy wy to lubicie, czy nie. Szukam długopisu. Nie wiem, czy wy to lubicie, te dni ze mną i te luźne takie gadanie w ogóle mega duże. Chociaż uwierzcie mi, ja i tak ucinam połowę tego gadania. Nie wiem, czy wy to lubicie, czy nie. Te gadanie moje. Ale ja lubię tak z wami sobie pogadać, wszystko powiedzieć wam, co się działo. Dobra, następnie. Jaki filmik był moim ulubionym? Mój ulubiony vlogmas to był na pewno te śmieszne takie ze szkoły i w ogóle, sorry, jak coś mnie tam gryzie, nie wiem co tam, gryzie coś. W szkole było mega śmiesznie i w ogóle i mogłam sobie to popatrzeć, no mega fajnie wtedy było. Nie mam takiego jednego mojego ulubionego vlogmasa raczej.
Też fajnie było na przykład taki śmieszny odcinek, jak byłam na łyżwach. A właśnie, byłam na łyżwach właśnie. Jak byłam na łyżwach, to wtedy było mega śmiesznie, w ogóle ten śmieszny był mega odcinek, możecie sobie nadrobić, jeżeli go nie oglądaliście. Było mega fajnie, bo mi coś w ogóle opętało w szafie i w ogóle. No więc no moim zdaniem mega fajny był ten odcinek z, nie wiem, z basenu był mega fajny, z jarmarku też był mega fajny. Z paznokci był spoko, bo też tam się śmialiśmy w ogóle. Z tego dnia ze szkoły, no nie wiem, wszystkie miały coś takiego w sobie, chociaż no niektóre były nudne, tak, ale no każdy miał coś w sobie, co ja lubiłam. Chociaż no ozdabianie domu, no, to był jeden z moich ulubionych chyba. Co jesteśmy na buta, też jest, w sumie nie wiem. Byliśmy w kinie, o, dużo rzeczy zrobiłam w sumie w tym grudniu, jak teraz to sobie myślę, na tych vlogmasach. Byłam w kinie, na Zwierzogrodzie. Możecie zobaczyć, jak ozdabiałam dom, to tam mega dużo też się działo i nie było takiego właśnie nudnego gadania. Jeżeli nie lubicie to takiego mojego nudnego gadania, to akurat ten vlogmas jest mega, bo tam jest chyba mało gadania właśnie, a dużo robienia i dużo właśnie rzeczy, bo tam jest tak, ozdabianie domu, chyba w szkole coś, ale nie wiem. Jest tam pisanie listu, sprzątanie i w ogóle, więc tam ten vlogmas jest naprawdę mega fajny. Nie lubicie takiego mojego gadania i w ogóle, to mega lubię właśnie ten vlogmas. Ten jest chyba jeden z moich takich ulubionych, jeżeli możemy tak powiedzieć. Jakie następne filmy będą wiecie, w tym roku czy coś? Następne filmy będzie teraz tak, ten wyjdzie 24 vlogmas, a następnie wyjdzie zaraz, mam nadzieję, tuż po tym, bo zaraz będziemy nagrywać z Madzią filmik z pokazywaniem, co dostaliśmy na święta. Chyba lubicie to, nie mam pojęcia, nagrywam to rok temu, ja naprawdę bardzo lubię to, jak oglądałam, to bardzo lubię ten filmik. Więc zaraz będziemy to też nagrywać, więc mam nadzieję, że dzisiaj, a jak nie dzisiaj, to jutro rano, czy po południu, coś takiego. Max do jutra naprawdę, bo muszę się z tym filmikami pospieszyć. Będzie pokazywanie co na święta. Później będzie jeszcze jakiś vlog krótki i chciałabym chyba zrobić jeszcze podsumowanie 2025, ale nie wiem, czy to zrobię. Zobaczymy, czy taki film będzie. Nie jestem w 100% pewna, ale na 100% jestem pewna, że jeszcze będzie jakiś vlog krótki. Jakiś krótki. No tam chciałabym na przykład z 3 dni vlog. Z 3 dni czy z 2 dni, nie wiem, z 3, coś takiego. Co będzie w styczniu? Jakie filmiki jeszcze w tym styczniu w ogóle? Jakie następne filmiki? Pokazywanie prezentów, może podsumowanie 25...
Może podsumowanie 2025, ale zobaczę. Na pewno vlog jakiś i później będzie z podróży, więc to mega fajnie będzie. Czekajcie na to, będzie mega mocne, chociaż gadam to cały czas, ale jestem tak podekscytowana, że serio, naprawdę już tak nie mogę się doczekać tych filmików i w ogóle to będzie takie po prostu super, że jeden filmik będzie nawet oddzielny z samolotu. Będą przesiadki, będzie jedzenie już w samolocie, więc będziemy sobie testować wszystko. A już nie mogę się doczekać, bo lecimy 26 stycznia, więc już nie mogę się serio doczekać, bo zostały w poniedziałek będzie 3 tygodnie, więc niecały miesiąc został. 24 dni dokładnie, bo ja odliczam. Już nie mogę się doczekać. I chciałabym dać Wam jedną podpowiedź kolejną. No co, każdy film będę Wam dawała podpowiedzi i w następnym filmiku, tym co pokazywałem na święta, bo ogólnie nie możecie pisać komentarzy, też mogę Wam wyjaśnić szybko, czemu nie możecie pisać komentarzy w vlogmasach. Nie, ja nie włączałam tego, czy coś takiego. Nie, bo po prostu ja chciałam włączyć tam komentarze, ale po prostu mi blokują, bo ja, wiecie, jak jest wstęp tych vlogmasów, że na przykład vlogmas 2025, wiecie, wstęp, po prostu intro vlogmasa, tak? No to tam jest piosenka jakaś tam ten i ona ma prawa autorskie czy coś takiego, oni mi po prostu blokują i nie mogę włączyć komentarzy, chociaż włączam je, ale piszę coś tam, że nie mogę, nie wiem. Coś takiego, więc prawa jakieś autorskie, więc sorry, tutaj nie możecie pisać komentarzy, ale w następnym filmiku możecie zgadywać, gdzie lecę i zobaczymy, czy zgadniecie. Ale jeszcze dam jedną wam podpowiedź, że będzie tam ciepło, więc będzie wreszcie jakieś... W sensie wreszcie, bo w sumie w Chorwacji był dosyć ciepły w ogóle, ale wreszcie będzie mega gorąco po prostu, więc będzie, wiecie, filmik wreszcie będzie podróżniczy filmik, kiedy kurde będziemy w strojach, cały czas się opalać i w ogóle będzie cały czas gorąco. No już nie mogę się z tego serio doczekać, więc no, patrzcie, patrzcie moje konto cały czas, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie w ogóle dlatego, bo będzie mega, naprawdę. Dobra, więc ja się z wami już żegnam do następnego chyba. W 2026 mam nadzieję, że będzie też vlogmas, zobaczymy. No, dziękuję za oglądanie, za bycie ze mną podczas tych vlogmasów. No i co, do może następnego roku vlogmasów. No więc pa!